Teodor Jeske-Choiński, Po czerwonym zwycięstwie. Tekst do nagrania tego otrzymałem od wydawnictwa Magna Polonia. Wydawnictwo trochę uwspółcześniło język, dodało przypisy, aby nam się lepiej słuchało i czytało. Chętni do zakupu tej książki znajdą link pod filmem. Książka ta przypomina mi trochę zapiski oficera Armii Czerwonej. Rozdział drugi. Utopijski klęczał u stóp pani Wandy Padlewskiej, swojej modrookiej wielbicielki, tuląc głowę do jej kolan. Teraz jesteś moją, ukochaną, najmilszą towarzyszką, najwierniejszą na tej ziemi przyjaciółką, mówił głosem drżącym. Już miłości naszej nie będą opluwały śliną jadowitą przesądy burżujów. Już nas obłudna moralność wyzyskiwaczów nie będzie stawiała pod pręgierzem tej ulicznicy, zwącej się opinią publiczną. Runęły raz na zawsze wszystkie tamy i przeszkody dzielące serce od serca, nakładające kaganiec na instynkt płciowy. Nieznośne śluby z aparatem obrzędowym kościoła i urzędu stanu cywilnego, wymyślone przez tyranów wyzysku w celu obezwładnienia kobiety, należą od wczoraj do rupieciarni przeszłości. Teraz jesteś moją, moją, przed całym światem moją. Dwoje okrągłych, ciepłych ramion objęło jego głowę. Różowe, gorące usta dotknęły jego włosów, szepnąwszy. Kocham cię, bohaterze wolności. On drgnął pod dotknięciem tych ust. Podniósł się z kolan i przygarnąwszy ukochaną do piersi, całował jej śliczne oczy. Siedzieli na jedwabnej kozetce w wykwintnym buduarze oświeconym księżycowym blaskiem lampy, przyćmionej srebrzystym abażurem. Stopy ich spoczywały na białym, miękkim dywanie. Zacisznie było w tym gniazdku miłości. Nie pierwszy to raz tulili się do siebie na tym samym miejscu, ale jeszcze kilka dni temu doznawali, całując się i pieszcząc, uczucia złodzieja rabującego cudzą własność. Straszył ich dzwonek odzywający się w przedpokoju. Przerażał ich kobiercami tłumiony szelest kroków służby. Szarpał ich nerwy turkot dorożki zatrzymującej się przed bramą domu. Może to on zadzwoni? Skrada się do nich. Wraca z miasta. On. Mąż. Obrzydliwy cerber, któremu prawodawstwo burżuazyjne oddało władzę nad jej duszą, sercem i ciałem.
Teraz nie straszy. Nie przeraża ich już nic. Pan Padlewski, wzięty w mieście adwokat, uciekł z dziećmi za granicę razem z arystokratami, burżujami i tą niesforną hołotą Apollina i Ateny. Gdyby mu nawet przyszło na myśl wrócić do Warszawy, nie byłby już straszny dla wiarołomnej żony. Nowy bowiem porządek rozwiązał wszelkie śluby, rozpętał wszelkie pęta. Już nas teraz nikt nie rozłączy? Pytała. Nikt oprócz naszej własnej woli, odpowiedział. I tulił ją do siebie z namiętnością ubogiego chłopca, któremu ubóstwo zamknęło bramy do raju Wenery. Był synem ubogich rodziców. Żebraniną po redakcjach, stypendiami przepchnął się przez szkoły, lekcjami, głodem, poniewierką przez uniwersytet. Od lat najmłodszych pił z kielicha życia gorycz walki o byt, niedostatku, upokorzenia. Patrzył na samolubstwo i chciwość pieniędzy, na pychę bogactwa. W chwili, kiedy kończył studia prawnicze, powiał nad krajem gorący oddech rewolucji, przesycony fosforem niezadowolenia z istniejącego porządku i rozgrzał jego smutną duszę. Ubogi student, dążący do radości i rozkoszy życia, wczytywał się w dzieła socjalistów. Pochłaniał z głodem wydziedziczonego ich obietnice powszechnego szczęścia i stał się szczerym, żarliwym wyznawcą ich doktryn. Zdolny, energiczny, odważny, rzucił się w krwawe wiry wojującego socjalizmu i wysunął się na sam przód walki. Kiedy pionierzy nowego porządku wyginęli, obwołali towarzysze jego wodzem. Nikt oprócz naszej własnej woli, szeptała pani Wanda. A gdyby nasza wola? O, nie mów tak, nie wątp. Niech nawet myśl o rozłące nie mąci naszego szczęścia, nie plami naszej miłości, mówił Utopski, zamykając usta pani Wandy długim pocałunkiem. Ona przymknęła powieki, upojona narkotykiem miłości. Wydano ją młodą dziewczyną za mąż, za człowieka, którego nie kochała. Sprzedano jej urodę zamożnemu adwokatowi. Mąż otoczył ją zbytkiem, stroił ją, zabawiał. Ale nie mógł jej nakarmić ambrozją miłości, za którą jej młode serce tęskniło. Nadeszła chwila wieców pedagogicznych, etycznych, politycznych, uświadamiających i różnych innych.
Pani Wanda, znudzona żurkami, teatrami i kwestami, popłynęła za prądem ogólnym, uczęszczała pilnie na różne zebrania legalne i nielegalne. Nowość, śmiałość wygłaszanych przez wywrotowców poglądów olśniła jej wyobraźnię. Poniosła jej młody, bezkrytyczny rozumek. Najwięcej ze wszystkich nowości podobał się żonie niekochanego męża, łaknącej zawrotnych wrażeń i upojeń miłości, nowy pogląd na stosunek międzypłciowy. Jej tęsknotę za miłością przekonała doktryna o pełni życia. Cała część ekonomiczna i społeczna rewolucji obchodziła ją niewiele. Żona zamożnego męża, który zdjął z niej ciężar walki o byt, nie odczuwała, nie rozumiała namiętnego krzyku głodnych, odtrąconych od pełnego stołu życia. Z nowych poglądów zapadło w jej serce tylko to, co to serce bolało. Na zebraniach widywała, słyszała często Utopijskiego. I jej serce dziewicze uderzyło potężnie do tego marzyciela, w którego mowach palił się czysty płomień wiary i nadziei. I jej młoda wyobraźnia otoczyła głowę uwielbianego działacza aureolą bohaterstwa. Kochała go, jak kocha młodość swoje złudzenia. Tchnienie socjalizmu oczyściło serce człowieka z brudów wszystkich grzechów przeszłości. Odniesione zwycięstwo zgasiło raz na zawsze żółty płomień zawiści. Zdeptało trującego gada podłości, zapewniwszy dla wszystkich byt. Zabiło zbrodnie, deklamował Utopijski. Nic nie będzie odtąd zagrażało ani szczęściu, ani wolności człowieka. Wrócą czasy pierwotnych społeczeństw, w których nikt nikomu niczego nie zazdrościł. Nikt nie nastawał na cudze mienie, albowiem wszystko należy do wszystkich. Wtem rozległy się na ulicy pod oknami strzały. Szczęśliwy lud strzela na wiwat, zauważył Utopijski. Potem słychać było jakby wrzawę walczących lub kłócących się ludzi. Co by to mogło być? Czyżby alkohol podniecił nadmiarę fantazją szczęśliwych zwycięzców? Już podnosił się Utopijski, aby wyjrzeć oknem, kiedy za dzwonek w przedpokoju szarpnęła jakaś niecierpliwa ręka. Mąż! Zawołała pani Wanda przerażona, zrywając się z kozetki. Dziecko! Uspokajał ją Utopijski. Upiory przestały straszyć żywych ludzi.
Otworzył drzwi. Do buduaru wpadł Litera z browningiem w ręku. Towarzyszu, towarzyszu gospodarzu, mówił głosem zdyszanym. Wszyscy złodzieje, włamywacze, rabusie, mordercy, cała czeladź zbrodni wylała się na ulicę. Czegóż chcą? Rabują domy bogatych burżujów, majątek społeczeństwa. Ra... rabują? Utopijski patrzył na Literę wzrokiem nieprzytomnym, jakby go nie rozumiał. Rabują? Powtórzył głosem bezdźwięcznym. Wiadomość ta szarpnęła złocistą przędzę jego optymistycznych doktryn, wierzeń, nadziei ręką brutalną. Więc tchnienie socjalizmu nie oczyściło wszystkich serc, nie zdeptało trującego gada podłości, nie zabiło zbrodni? Korzystając z tego, że usunęliśmy z ulic policję, zbrodnia gospodaruje w mieście, jak w zdobytej twierdzy, mówił Litera. Przerażona ludność ucieka w popłochu przed browningami bandytów. Zamyka się w domach, woła o pomoc. Utopijski stał z oczami zamkniętymi, słaniając się, jak gdyby posadzka buduaru pod nim się chwiała. Fanatyk oderwanej idei zetknął się po raz pierwszy z rzeczywistością. Okropne, szeptał pobladłymi ustami. Trzeba na to coś poradzić, towarzyszu gospodarzu, jeśli miasto nie ma się stać łupem złodziejów i rabusiów. Utopijski ocknął się z bolesnego zdziwienia. Tak, trzeba na to coś poradzić. Jeżeli nowy porządek nie ma runąć w błoto grzechu zaraz pierwszego dnia po odniesionym zwycięstwie. Do ratusza! Zawołał. Zostawisz mnie samą w tym niepewnym położeniu? Odezwała się pani Wanda, uczepiwszy się jego ręki. Ci straszni ludzie mogą mnie napaść. Przyślę ci do obrony Dyndałę, nie zatrzymuj mnie. Jestem potrzebny w ratuszu. Dyndała, spity jak nieboskie stworzenie, leży pod stołem w Bristolu. Szepnął Litera do ucha Utopijskiego. Siłacz zastąpi Dyndałę przy mojej żonie. Siłacz, zalawszy pałkę, wyprawia brewerię razem z bandytami. Przyślemy Feigenbauma albo Skowrona. Feigenbaumowi i Skowronowi zachciało się po szampanie romansów. Nie wiadomo, gdzie ich szukać.
Czy wszyscy powariowali? Krzyknął Utopijski, zdejmując z szyi ręce pani Wandy. Zatrzymujesz mnie, a naszemu wielkiemu dziełu grozi srom. Te łotry zniesławią socjalizm. Do widzenia. Gdzie dobro społeczeństwa woła swoich wodzów, tam milkną uderzenia serca jednostki. Nie obawiaj się. Przyślę jakiegoś zucha do twojego boku. Wybiegł na ulicę. Gromada mężczyzn i kobiet przeciągała właśnie pod oknami pani Wandy objuczona łupem. Kobiety niosły poduszki, kołdry, bieliznę, suknie. Mężczyźni lichtarze, srebra, zegary, szkatułki. A wy dokąd? Krzyknął Utopijski na złodziejów. Skąd wzięliście te rzeczy? Śmiałość i czerwona szarfa towarzysza gospodarza stropiły w pierwszej chwili rabusiów. Znali go z wieców. I oni zabawiali się podczas rewolucji w politykę. Wielu z nich służyło z początku w bojówce, zanim, nauczywszy się ekspropriacji dla celów partii, zaczęli wywłaszczać burżujów na własną rękę, dla własnej kieszeni. To starszy, odezwał się któryś z nich półgłosem. Odnieście natychmiast te rzeczy, skąd je wzięliście, rozkazał Utopijski. Pierwszy odważył się mu odpowiedzieć jakiś wyrostek z gębą urodzonego zbója. Czoło miał niskie jak małpa, uszy szpiczaste jak lis, dolne szczęki nadmiernie rozwinięte, oczy zezowate. Kiedy wolność, to wolność, mówił. Prawiliście na wiecach, że kiedy zwyciężymy, to będzie wszystko porówno dla każdego, wspólne. To my też sobie teraz bierzemy, co się nam podoba, bo zwyciężylim, bo tłuklim razem z wami burżujów galanto. Nie waszą rzeczą rozporządzać majątkiem społeczeństwa, tłumaczył Utopijski. Jest od tego tymczasowy zarząd, żeby wydzielił każdemu, co mu potrzebne. Ha, a juści! Odezwała się jakaś baba z nad Wisły, dźwigająca na plecach w prześcieradle pościel. Żeby tymczasem inni rozdrapali co najlepszego? Nie słuchaj ta tej bzdurnej gadaniny. Co wzięlim, to nasze i już. Zamkniesz ty gębę, ty, wrzasnął Utopijski. A tobie co do mojej gęby? Wrzeszczała baba, doskakując do Utopijskiego z pięściami. Widzicie go, że ma bladą gębę, jakby tylko wodę chlał i czerwony gałgan bez plecy, to się będzie rządził na ulicy i pyskował niby jaki lawirowy. Hrabia, ha, a jakże. Antek, nie masz ty tam majchra w koniu?
Antek, ów wyrostek z czaszką małpy, przesuwał się bokiem do Utopijskiego, ale go już jakiś duży drab ujął za kark i odepchnął warcząc. Leżeć, kundlu, do budy! A zwróciwszy się do Utopijskiego rzekł. A wy, panie starszy, nie wtykajcie nosa do nie swoich rzeczy. Kiedyście nas potrzebowali, to obiecywaliście nam domy, ziemię, wszelakie dobro. A teraz to nam żałujecie trochę gałganów i srybła? Może byście jeszcze poszczuli na nas szpiclów i stojących. Heh. Dobra nasza, że tych psów już nie ma. Do roboty, towarzysze! Wygrażając Utopijskiemu pięściami, odeszła banda ku ulicy Berga. Za kilka chwil było słychać uderzenia toporów w bramę. Rabusie szukali nowego łupu. Towarzyszami nazywa się ta czeladź zbrodni, mówił Utopijski. Co za hańba dla naszego sztandaru! Biegł z literą do ratusza. Po drodze spotykał wszędzie takie same gromady objuczone łupem, słyszał klątwy, strzały, wołania o pomoc. W ratuszu, w sali radnej, zastał już cały tymczasowy zarząd, który miał wykonywać obowiązki władzy aż do zwołania pierwszego Sejmu. Panowie kierownicy poszczególnych wydziałów, bo tytuł ministra usunięto jako starzyznę, przypominającą porządek burżuazyjny, czekali z niecierpliwością na gospodarza. Tytuł prezydenta nie podobał się towarzyszom z tych samych powodów. Byli to sami ludzie młodzi, liczący po dwadzieścia kilka lat. Prawnicy, lekarze, inżynierowie, dziennikarze, studenci. Należeli podczas rewolucji do Centralnego Komitetu, byli mówcami na wiecach i agitatorami. Bezradność malowała się na ich twarzach. Co robić? Pytały ich oczy. Czekali na wodza. Przywykli myśleć jego myślami, mieć jego wolę. Ale i wódz, gospodarz świeżo upieczonego państwa socjalistycznego, stał bezradny wobec położenia, które przekreślało wszystkie jego teorie o oczyszczającym tchnieniu socjalizmu. Umiał tylko zawodzić. Hańba! Hańba! Przy długim stole, przykrytym czerwonym suknem, siedział starszy człowiek w wytartym, poplamionym surducie. Kiedy komitetowcy zawodzili, palił on papierosa, uśmiechając się pod siwiejącym już nieporządnie utrzymanym wąsem. Nagle odezwał się.
Pytacie, co robić? Wyślijmy natychmiast policję na ulicę i każmy jej wyłowić bandytów. Żachnęli się na niego komitetowcy. Policja? W państwie socjalistycznym policja? Lassalle i Marx przewróciliby się w grobie. Babel by nas wyklął. He, towarzysz Drwicki trąci jeszcze burżujem. Towarzysz Drwicki, były nauczyciel ludowy, a od wczoraj kierownik Wydziału Oświaty, odpowiedział spokojnie. Niech sobie Lassalle i Marx fikają w grobie koziołki z oburzenia. Niech Babel złamie nad nami sto świec i klnie z furią średniowiecznego inkwizytora. A my poślijmy natychmiast na ulicę całą bojówkę, jeśli nie chcemy, żeby się bandyci i do nas zabrali. Dla tej hałastry nie ma nic świętego, o czym dobrze wiemy. Zamiast ekspropriować dla partii, grabili dla siebie. Łajdaki. Nazwijcie tę nową policję milicją, strażą cnoty, porządku, czy jak tam chcecie, jeśli wam nazwa burżujska nie smakuje. Ale nie zwlekajcie. Siłę brutalną uśmierza się tylko siłą brutalną, pięścią. Z mowami, z gadaniną pójdziecie do tej kanali? W nos wam się roześmieje. A gdy się jej wasze ładne słowa sprzykrzą, pomaca was nożem po żebrach. Na dworze rozległy się strzały. Słyszycie? Zawołał Drwicki, podnosząc się z krzesła. Pod naszymi oknami gospodaruje zbrodnia. A wy się wahacie? Co tu długo medytować? Nie czekając na przyzwolenie kolegów, wybiegł na korytarz. Tu siedziało na ławach dwudziestu bojowców pełniących przy zarządzie służbę Straży Honorowej. Wielkie to były zuchy, kwiat bojówki. Każdy z nich wyekspediował na drugi świat po kopie burżujów. Na robocie sztyletem, browningiem i bombą znali się po mistrzowsku. Czy słyszycie te strzały? Zapytał Drwicki. Słyszymy, towarzyszu kierowniku. A wiecie, co one znaczą? Bandyci hulają. Czy pozwolicie na to, żeby ta hałastra rządziła się w mieście jak w świńskim chlewie? Rozkażecie, a obrzydzimy tym grandziarzom pohulankę.
Rozkazuję wam w imieniu tymczasowego zarządu zwołać natychmiast bojówkę i oczyścić miasto z tego robactwa. Kul nie żałujcie, a i postronki niech zrobią swoje. Wieszać na latarniach, na głównych ulicach i placach, żeby jutro ci, co ujdą waszemu pościgowi, widzieli swoich kamratów dyndających z wywalonymi ozorami. Poskutkuje to lepiej od Browningów. Jazda! Dobra, rzekł dowódca straży. Zrobi się jak należy. Utopijski, posławszy dla obrony pani Wandy jednego z bojowców, usiadł przy radnym stole z głową opartą na dłoniach. Przykre myśli wirowały w tej jego młodej, optymistycznymi teoriami nadzianej głowie, jak kupa pierza rozbita skrzydłem wichru. Latały w niej doktryny, marzenia, nadzieje, potrącając się o pierwsze rozczarowanie. Cała krew zbiegła się do jego mózgu, zalewając go warem. W jego ładnej duszy bladł promienny ideał wiary w dobroć natury ludzkiej, jaki przyświecał jego działalności rewolucyjnej. Nie masz się czym martwić, pocieszał go Drwicki. Powiesimy najzuchwalszych rabusiów i będzie spokój. Były nauczyciel ludowy, ocierający się na wsi przez szereg lat o brutalność natur pierwotnych, znał człowieka lepiej od szlachetnego utopisty, opanowanego przez doktryny a priori. Wiedział, że bezwzględna siła przerazi swawolę zbrodni. O bandytów mniejsza, mówił. Z tym załatwią się rychło browningi i postronki. Więcej niż bandytów obawiam się zawiedzionych nadziei wielkich tłumów. Utopijski spojrzał zdumiony na Drwickiego. Wszystkie nadzieje wielkich mas spełniły się już, rzekł. Nasze zwycięstwo zdjęło z nich samolubną, miażdżącą rękę wyzysku. Eee, tak wam się młodym ludziom zdaje. Mnie zaś zdaje się, że lwia część naszej pracy dopiero teraz się rozpocznie. Ale o tym potem. Zobaczymy, jak się nowe stosunki ułożą. Teraz radźmy nad środkami zawładnięcia majątkiem społeczeństwa, bo od tego trzeba zacząć robotę organizacyjną, jeśli mamy ustanowić dokładny budżet.
Trzeba obliczyć ilość i rodzaj istniejących sił roboczych, środków do pracy, odziedziczone po dawnym porządku zapasy i oznaczyć te artykuły, które są w pierwszej chwili najpotrzebniejsze, abyśmy nie popełnili błędu ustroju burżuazyjnego, którego tak zwana ślepa produkcja, nie uwzględniająca potrzeb chwili, wywoływała co pewien czas kryzysy przemysłowe i krachy bankowe. Nam, socjalistom, nie wolno błądzić błędami w chciwości swojej ślepych burżujów. Komitetowcy radzili nad sposobami uspołecznienia całego majątku kraju. Bojowcy staczali zacięty bój z bandytami, a pani Wanda płakała. Płakała łzami trwogi i bólu. Z ulicy wlewała się przez otwarte okna do jej zacisznego gniazda przez całą noc wrzawa walki. Odgłos strzałów, łoskot młotów, krzyk, klątwy, tupot goniących i uciekających nóg odzianych w ciężkie buty z cholewami. Wrzawa ta grała na jej nerwach, jak gra namiętna ręka na strunach cytry. Wibrowały bezustannie. Wprawdzie bronił osoby żony gospodarza bojowiec Lis, siedzący na balkonie z dwoma browningami gotowymi do strzału. Ale cóż znaczył choćby najodważniejszy człowiek wobec wściekłości rozjuszonego tłumu? Lada chwila mogła drapieżna gromada runąć na jej dom, zburzyć jej urocze gniazdko, a ją samą zniesławić. Czytała przecież w gazetach nie raz, nie dwa o rozpuście bandytów. I w takiej to ciężkiej chwili opuścił ją Utopijski. Rzucił ją na pastwę dzikości zbrodni. Mówił coś o obowiązkach społecznych idących przed prywatnymi. Cóż kobietę kochającą, dla której miłość była w tej chwili najwyższym celem, najgłębszą treścią życia, mogły obchodzić jakieś obowiązki społeczne. Ona chciała kochać i być kochaną. Pragnęła, aby cała dusza jej kochanka, każda jego myśl należała tylko do niej. Obowiązki społeczne? Nie rozumiała ich ładna i młoda samica, pożądająca tylko narkotyku szału zmysłowego. Nie umiała się wznieść dla ich niesamolubnych wyżyn natura przeciętna, która nie płonęła nigdy świętym ogniem talentu i entuzjazmu. Obowiązki społeczne? Niech się tymi andronami zajmują stare dziady, spróchniałe niedołęgi, niezdolne już do kochania. Ale on, Edmund Utopijski, taki młody, przystojny, namiętny, kipiący pożądaniem. On powinien był być przy niej w chwili, kiedy jej życiu, jej czci zagrażało niebezpieczeństwo.
Miała do tego prawo. Oddała mu się przecież cała, bez zastrzeżeń, zerwawszy śmiało wszystkie pęta, wszystkie stosunki, jakie ją skuwały ze światem, do którego należała pochodzeniem i wychowaniem. A on poświęcił ją dla jakichś tam obowiązków społecznych. Pani Wanda płakała gorzkimi łzami rozczarowania. Nie o takiej miłości marzyła. I zaczęła tracić zaufanie do nowego porządku, który jej zabierał kochanka.